Siema, tu Szympans Games. Fajna kosa, widzowie? Piszcie w komentarzach od 1 do 10.
Ej. Wstałem jak co dzień rano i się okazało, że świat pojebało. Telefony u mnie na Ej.
Siemaneczko, ja jestem Szympans i witam was na kanale Szympans Games. Dzisiaj taki filmik mały ogłoszeniowy. Jeśli chcecie te karty tutaj zakupić, to są limitki moje powtóreczki i kilka top busterów, fajne ogólnie karty, to wbijajcie na mojego Instagrama szympans_games.
Right back, won't you wait for me? I need you to stay right there. I'm coming right away.
No, lubię kryminały, co? <laughs> Lubi się bawić.